Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Trójbój z SFD. Jest z nami Michał Tybora, jest z nami Paweł Jurczyński i jest z nami również Szymon, czyli nasz kamerzysta. I to będzie nasza nowa seria, czyli od zera do powerliftera. Jesteśmy dzisiaj wyjątkowo w studiu 1.11, czyli w głównej siedzibie naszej ulubionej konkurencji z Wrocławia, Polish Barbers. Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy, chłopaki. Dziękujemy Was za udostępnienie tego miejsca. No i co? Zrobimy z naszego kamerzysty trójboistę. Taki jest zamysł. Będzie to długa seria, być może roczna. Zobaczymy, ile mu wystarczy chęci do ćwiczenia. Co, czujesz presję, Szymon?
Trochę czuję, ale boję się przyznać.
<laughs> Jesteś gotowy na hejty wszystkie?
Zawsze.
Dobrze, okej. Mamy taki plan, żeby może go już z tymi hejtami wcześniej tak zaznajomić, nie? Trochę. Ty grubasie. Otóż to, ważne jest to, co wasze ciało potrafi, a nie jak wygląda. I teraz patrz. Tu masz kolec biodrowy, tu.
No.
Podciągnij ten kolec do góry. O, dokładnie, czyli chcesz zrobić, patrz, chcesz zrobić zamiast czegoś takiego, to chcesz tutaj do góry ten kolec podciągnąć. I tak, żeby ci tu jeszcze bardziej czuł, że tam rozciąga wszystko na całej nodze.
Dobra zmiana.
I znowu kolec biodrowy do góry, ciach, napnij brzuch mocno, trzymaj spięty brzuch, kolec do góry, ok. Dobra. I teraz tak, ta noga, żeby troszkę bardziej do przodu, ok. Wyprostuj sobie tylną nogę. Dobra, napnij mocno brzuch i teraz całe się pochylaj delikatnie do przodu. Pochylaj się, pochylaj się i tutaj będziesz czuł napięcie.
Jest beton.
I postaraj się wytrzymać tutaj, no. Ok. Dobra, troszkę pięta do przodu, tak żeby ta noga była prostopadle do tylnej. Wyprostuj tylną nogę, wyprostuj ją. Ok. I znowu brzuch spięty i cały tu, prosto, prosto plecy, prosto plecy. Tu, tu. Wyprostuj się, jak Polak dumny, nie jak wieśniak. I się pochylaj do przodu, powolutku, powolutku, powolutku. Ok. Już jest ta pozycja, że mocno ciągnie? Dobra, to znowu wytrzymujemy. Tylko staraj się, zobacz, znowu ci uciekła stopa, nie? Dobra, Szymon, wbijaj w takim razie. Zaczniemy sobie od highbara. <laughs> Nie z tej strony. Dobra, zaczniemy sobie od highbara, czyli tak, ściśnij sobie mocno plecy i sztangę będziesz trzymał w tym miejscu, ok?
Tu na szyi.
Dobra, słuchaj, to ja Ci może na początku pokażę, jak to będzie wyglądało. Tak chyba będzie najlepiej. Chwytasz sobie dosyć wąsko łapy, ale nie na tyle wąsko, żeby Ci tutaj coś bolało w barkach albo w łokciach. Ok, jak będzie Ci coś bolało, to sobie wtedy poszerz trochę chwyt, ale im ciaśniej chwycisz, tym tym lepiej sobie dopniesz plecy, nie? Ustawiasz sobie sztangę tutaj na kapturach. Ciach. Krótkie odejście, nie łazisz tu jakoś, nie na miękkich nogach, tylko cyk, cyk. Jesteś. Stajesz sobie mniej więcej na szerokości barków. Bierzesz duży wdech do brzucha. Spinasz sobie brzuch i w tym momencie wychodzisz jednocześnie biodrem w tył i kolanem do przodu, czyli po prostu schodzisz ze sztangą. Wdech do brzucha.
I teraz dobrze się zepnij, porządny wdech. Zaciśnij się dookoła i robisz biodro do tyłu, kolana do przodu i do samej ziemi. Dobra. Dobra. Pierwsze, co się rzuca na oczy, to jest do poprawy praca stóp, które po prostu zapadają się do wewnątrz i będą psuły nam stabilną pozycję oraz wykonanie boju. Druga sprawa to jest oddech do nauki. Jak oddychać poprawnie w trójboju oczywiście możecie zobaczyć w naszym filmie o bracingu, który prawdopodobnie już powinien być niedługo na kanale. A teraz pokażę Wam, jak będziemy te mankamenty korygować i patrzymy, co dalej jest do wymiany.
Masz 3 punkty podparcia. To jest pierwszy, za dużym paluchem, za małym palcem i pięta. Masz się opierać na tych trzech palcach, a tu musisz aktywnie wysklepić ten łuk, czyli chcesz zrobić coś, o, coś dokładnie takiego, nie? Czyli nie możesz być na dużym palcu, to na ziemi, tu i tak byś chciał te dwie części stopy jakbyś chciał do siebie zbliżyć. Ciach, okej, dobra. I ten łuk stopy musisz aktywnie mieć cały czas utrzymany z jednej strony i z drugiej też. O tak, dużo chodzisz na bosaka?
Nie.
To od tej pory w domu cały czas na bosaka.
Dobra.
Ok, cały czas. Twoje zadanie domowe, bo te stopy są w strasznym stanie, nie? W sensie mięśnie stopy są w ogóle nieaktywne. Ja bym ci nawet teraz dał piłeczkę, weź sobie tę piłeczkę i zroluj sobie na szybko tą stopę i sobie powolutku roluj. Powoli, nie śpiesz się, powoli. Znajdź jakieś miejsca, które są bardziej bolesne, nie? Na pewno tam jest sporo takich. Czujesz? Ok. Jak znajdziesz takie miejsce, które jest bardziej bolesne, zatrzymaj się na nim i je tak troszkę rozwałkuj. Przód, tył, przód, tył, delikatne ruchy, rozgniecie jakby, ok? I poczuj, że tam wszystkie... Daj się tak, nie spinaj w ogóle całej stopy, tylko daj się jakby piłeczce wgnieść jak najgłębiej w mięśnie stopy. To jest twoja stopa, nikt o nią nie zadba tak jak ty. Poczuj, co tam nie gra i napraw to. Cyk, ok, dobra. Zrób sobie teraz tak. Parę razy sobie stań na paluchach. Ciach, ok. No i dawaj, cyk, cyk, zatrzymaj się na górze. Dopnij te mięśnie stopy wszystkie, ok. Później sobie paluchy do góry. Parę razy tak. My heart will go on. <laughs> <laughs> Dobra, i teraz tak. Na zewnętrzną krawędź stóp. Tak? I paluchy chcesz złączyć jak najbliżej do stopy. O właśnie, dobra. Ciach z powrotem. Cyk. Wyczuj te mięśnie, wszystkie stopy. Poczuj, że tam wszystko pracuje. I z powrotem. Cyk. Na zewnątrz. Ok, dobra. Pokaż teraz, jak to będzie wyglądało. No, aktywna stopa. Ciach, dobra. Innymi słowy, tak jakbyś chciał troszeczkę bardziej na zewnętrzną krawędź niż tutaj na środku, ok? Ale pamiętaj, że cały czas punkt podparcia nie może być na krawędzi z tyłu czy z przodu. Musisz mieć obciążony równomiernie przód i tył stopy, ok? Dobra. Połóż teraz na ziemię, ogarniemy sobie oddech. Spokojnie, wyluzuj, daj mi się zapaść tutaj ręce. Moje ręce. Nieważne. <laughs> Rozluźnij się. Wdech, wyżej, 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 wyżej. Unieś mi rękę, walcz tą ręką. Ok, i z powrotem. Wdech. Ok, dobra, coś już powoli się dzieje. Napnij brzuch, mocno, mocno. O tak, dobra.
Napięte.
<laughs> Sorry. <laughs> Ok. Tutaj już wdech w tym miejscu. Spinasz wszystko. Cyk, góra. Ok, krótkie odejście, pewne. Na dwa kroki, czy tam 15 jak robisz. Szerzej troszkę jeszcze. Więcej rotacji w stopach. Ok. Aktywna stopa. Nie, nie, w drugą stronę, na zewnętrznej krawędzi bardziej. Dobra. Poczuj, że jesteś na całej stopie, czyli dociąż paluchy. Duży wdech do brzucha. Tu chcesz tą bańkę utrzymać tutaj tak ładnie spięty. Ok. I lecisz. Biodro w tył, szeroko kolana, szeroko, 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 szeroko i góra.
Zacznij najpierw lekko dupą do tyłu. Za mocno kolanem zaczynasz, czyli najpierw delikatnie dupka do tyłu. Jak już jesteś spięty, nie, wróć. Jesteś spięty, zaciśnięty, najpierw dupa do tyłu, lekko i teraz lecisz. Teraz otwieraj, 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 pyk. Dużo lepiej. Tutaj u Szymona jeszcze bardzo przyda się ruch hip hinge. Delikatny bardzo, on w high barze nie jest aż tak mocno istotny jak w przysiadzie low bar. Natomiast żeby zaczął ładnie nam jednocześnie z kolan oraz z bioder, musimy go nauczyć wychodzenia biodrami do tyłu. Teraz stań proszę tak jak do przysiadu. Usztywnij całe ciało. Nabierz powietrze, zaciśnij, napnij wszystko tak jak do przysiadu, łącznie z aktywną stopą. I wychodzisz delikatnie bioderkiem do tyłu, dosłownie kilka centymetrów. Tak i wróć. Ale nie przenosisz napięcia ciężaru na prostownik grzbietu, tylko wszystko tu ma być zaciśnięte tak jak w pozycji startowej. Zaciśnięty, lekko dupa do tyłu.
Dupa w tył, kolanka szeroko, idziemy.
I góra. Okej, ten był super.
I cały czas napierasz, napierasz, napierasz. O kurwa, bardzo ładnie.
Dawaj, góra. Bomba. To samo.
Zajebiście, jeszcze raz. Mocno, kurwa, brzuch. I tylko trochę wolniej zejdź, więcej kontroli przy schodzeniu, dobra?
Ciach, idziesz. Dół, klata w górze, trzymaj klatę.
Trzymaj, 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 trzymaj. Hop!
Góra.
Dawaj! Jest.
Okej, jedziemy.
Chwyć równo najpierw.
Uwaga, teraz będzie rekord. Na zewnętrznej krawędzi, pamiętaj, aktywna stopa, oddech brzuch.
Dobra. Stopa.
Nie, nie do klaty, do brzucha.
Bioderko.
Oddychaj do brzucha. O tak. Jedziesz.
Bioderko. I kontroluj, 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 kontroluj.
Sztywno, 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 sztywno.
Hop!
Góra! Bomba. Dawaj, jeszcze raz.
Wypychaj klatę, jak wstajesz.
Niech klatka prowadzi. Nie, nie. Wdech do brzucha. Okej. Dupa w tył, szeroko kolana. Klata wysoko.
Idziesz, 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 idziesz.
I wstawaj, klata do góry, klata do góry.
I klata do przodu, klata!
O tak, dawaj jeszcze raz.
Biodro jeszcze troszeczkę, tak, kolana na zewnątrz.
No i schodzisz, spokojnie, trzymaj brzuch, trzymaj brzuch, trzymaj brzuch.
Trzymaj brzuch, trzymaj, trzymaj, trzymaj. I łokcie! Łokcie do przodu, zajebiście. Jeszcze łokcie do przodu użyj.
Okej, jeszcze raz.
Dupa do tyłu.
Dawaj.
Kolanka na boki, robisz, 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 robisz.
Klata wysoko, klata wysoko.
I łokcie!
Hop. Okej.
Jeszcze raz. Jeszcze, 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 jeszcze. Hop! Łokcie do przodu! Dobra.
Okej, wracamy.
Przerobiliśmy z Szymonem dzisiaj przysiad typu high bar. Dlaczego taki? Ponieważ Szymon jest osobą, która nie ćwiczy w ogóle na siłowni. Od 6 klasy szkoły podstawowej nie ćwiczył na WF-ie. Jest to bardziej ogólnorozwojowa forma. Na razie będziemy to rzeźbić, zanim przejdziemy do bardziej specyficznej techniki low barowej. Natomiast tak, dzisiaj udało nam się zmusić stopę do pracy, nauczyć oddychania mniej więcej, a także skoordynować cały ruch, żeby zrobić z tego ładny, głęboki high barowy przysiad. Dajemy teraz Szymonowi miesiąc czasu na opanowanie wzorca i zobaczymy na kontroli, jakie ciężary będzie mógł zrobić. Dzisiaj ciężary, którymi operowaliśmy, to były 60 kg. Myślę, że spokojnie mógłby jeszcze te 20 kg więcej zrobić, natomiast na tak nieprzygotowane ciało do wysiłku założyliśmy, że nie będziemy maksować, po prostu ustawiliśmy wszystko ładnie, technicznie i damy ciału do wypracowania wzorzec, który po prostu zmaksujemy dopiero za najbliższe 4 tygodnie. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie. Byliśmy dzisiaj w N11 we Wrocławiu u naszych kolegów z Polish Barbells i zapraszamy Was do oglądania tego cyklu. Mam nadzieję, że za rok Szymon zrobi jakiś zajebisty wynik potwierdzony na zawodach, także kibicujcie mu, obserwujcie go również na Instagramie. Zrobimy z niego bydlaka.
Deklaruję.
Okej, czyli za rok mamy debiutanta.
Szymon wolny nie jest, sorry.